Dziś taki leniwy dzień, Laura śpi, chłopaki poszli na salę zabaw, więc postanowiłam Wam nagrać ceny pamiątek, żebyście mieli mniej więcej orientację. Już raczej wszystko kupiłam, <laughs> oczywiście nie tylko dla siebie, ale też dla znajomych, dla rodzinki. Także pokażę Wam mniej więcej, jak to cenowo wygląda. Kupowałam w różnych miejscach, czego żałuję, bo na samym końcu gdzieś trafiłam do najmilszej, najfajniejszej pani, z którą super, super się rozmawiało, miała duży wybór i miała wszystko tak przepięknie poukładane. Jak będziemy przechodzić, to jeszcze Wam dogram, bo naprawdę warto do niej wstąpić. Dobre ceny, można z nią było <laughs> normalnie pogadać. Dała nam nawet jeszcze gratis, a wcale dużo nie kupiliśmy, bo to już był ostatni punkt, do którego wstąpiłam. Także naprawdę Wam polecam.
O proszę, już jest wieczór, ale przechodzimy właśnie i dogrywam tą fajną panią, u której kupiliśmy najlepsze pamiątki i która fajnie nas obsłużyła. U baby Jagły.
A przechodząc do tematu, no to tak, maść bursztynowa kosztowała 12 zł. Część rzeczy pamiętam, na części mam ceny. Ta butelka, tam w środku są bursztyny, które zalewamy spirytusem i powstaje nam taka zdrowotna naleweczka. Moi rodzice to raz dostali chyba od brata, jak był nad morzem i teraz kupiłam dla kogoś innego. Fajna sprawa i też kosztowało to tylko 12 zł. To jest sól z wyciągiem z bursztynu i z borowiny, 14 zł w takim słoiczku. Mydełko bursztynowe było za 7. Magnesy są 3 i magnes tak 10,50, 10,50 i 10. Takie ja najbardziej lubię, takie właśnie ceramiczne. One nie wiszą u nas na lodówce, to jest też nie tylko dla nas, ale wkładam do pudełka z pamiątkami. Ja mam takie pudełko, gdzie wkładam takie rzeczy, czy tam gdzieś jakąś muszlę znalezioną, jakiś kamyk i tak dalej. I to sobie wszystko leżakuje. Łódka, położymy dzieciakom w pokoju. 12 zł, tak mi się kojarzą właśnie te łódki z tą plażą. Taki znak charakterystyczny jest prawie identyczny jak te, które tu stoją, także musiałam ją wziąć i zaraz sobie przygotuję następne i Wam pokażę. Statek, zabawka 7,50. To takie, właśnie to jest bardzo mało muszelek, dlatego wzięłam. Muszelki zamknięte z piaskiem w słoiczku kosztowały 5 zł. To dostaliśmy gratis właśnie od tej pani. To normalnie kosztowało 4 zł. To są bursztyny z muszelkami też w takim słoiczku. Bransoletki tu mam 3 na prezenty, ale jeszcze ja mam jedną na ręku. Zaraz Wam pokażę. I te bransoletki kosztowały po 7 zł. Chciałam właśnie takie, żeby się kojarzyły z morzem, więc z muszelką. Ale Laura ma taką Za 12 zł. Z imieniem nie mogłam się oprzeć. Prześliczna, a wiecie, jest regulowana, więc można do jej malutkiej rączki dopasować. Karty do gry z motywem Bałtyku 10 zł kosztowały. Taka muszelka 2 zł. Breloczek 7 albo 8, już dokładnie nie pamiętam, z złotą rybką na szczęście. I ten zestawik do piachu chyba około 8 zł, gdzieś to było, tak, 8 zł, taki zestaw z lodami. O, taką mam na ręce dla siebie, czarną z koralikami. Trzy zabawki. Lama taka świecąca, fajna, 13 zł kosztowała. To nic, że wczoraj kupiona, to już jest urwane. Pieski po 12 z psiego patrolu i nie dość, że można je z tych desek odpiąć, to jeszcze tutaj naciskamy i wyskakują im narzędzia. Ten też. Całkiem fajny. A druga strona mu się nie odpina, nie? Nie, on ma tylko z jednej.
Nie odpina się. No.
Mikołajek, pokaż wiadro.
Nowy nabytek.
Jeszcze wiadro do kolekcji, pamiątko zabawek. 12 zł. To ja tak sobie pomyślałam, pokaż Miki, bo to jest takie niby wiadro, ale foremka, taki zamek, no takiego jeszcze nie mieli. U nas takich nie widywałam. No to niech mają. I oby się nie rozwaliło po 2 minutach jak łopatka.
Lama już też nie żyje.
Lama już też, Laura dała radę lamie. Także nawet 24 godzin nie żyła. <laughs> Troszkę te nadmorskie zabawki przypominają mi odpustowe zabawki.
O, dokładnie.
Zakupiliśmy łopatę po drodze, taką dużą, bo nie mamy takiej w domu. 10 zł. Wydaje mi się, że niewygórowana cena. A tutaj jest właśnie prezent dla mamy. Dajcie znać, jak według Was ceny. Ja z tego, co pamiętam, jak byliśmy 3 lata temu, czy nawet rok temu w Zakopanem, to wszystko podobnie, no bo tam też wiadomo, magnesy, takie rzeczy się kupowało. Wydaje mi się, że akurat pamiątki nie poszły jakoś znacząco w górę.